Cześć kochani, to ja wasz Wolter. Witam was w kolejnym, piątym już odcinku podcastu technologicznego Przeklęta Technologia. Witam was ja oraz mój współprowadzący.
Red, cześć wszystkim.
Kłaniam się jeszcze raz. Jeżeli trafiliście tutaj przypadkiem, a na pewno tak jest, to powiem dosłownie dwa słowa o nas. My się znamy z pewnej pracy, jesteśmy pasjonatami technologii i prowadzimy od krótkiego czasu podcast, którego kanwą jest technologia. Myślę, że spodoba się osobom, które nie są jakimiś technologicznymi geekami, bo też gadamy sobie tutaj głupotki i mamy do Was apel. Bardzo by nas ucieszyło, jakbyście dali nam obserwacje na platformach podcastowych Spotify i Apple Podcast, subskrypcje na YouTubie, jakbyście napisali jakieś komentarze fajne albo niefajne, bo może Wam się nie podoba. Byłoby nam bardzo, bardzo, bardzo miło. To tyle autopromocji, a tematem dzisiejszego odcinka są wspominki, bo jest to odcinek świąteczny i chcielibyśmy z Wami porozmawiać dzisiaj o tym, jakie prezenty około technologiczne czy technologiczne otrzymywaliśmy jako dzieci, niekoniecznie na Boże Narodzenie, ale żeby to były prezenty. I ponieważ ja gadam już długo, to mam propozycję, żebyś, Red, ty zaczął swoją historię. Jakiś pierwszy prezent technologiczny, który pamiętasz.
Okej, z racji, że wreszcie mogę zabrać głos, bo się rozgadałeś na początku, to ja też chciałbym wszystkim podziękować, którym chciało się włączyć nasz odcinek. Skądinąd wiemy, że już troszkę was jest, więc jeszcze raz dzięki i lecimy z tematem dzisiejszego odcinku. Jeżeli chodzi o mój pierwszy prezent, taki około technologiczny, który wywarł na mnie duży wpływ, to jest to, uwaga, Pegasus, czyli polska podróbka japońskiej konsoli, bardzo popularna w latach 90., z tym, że ja załapałem się na niego już tak chyba u schyłku lat 90., nie pamiętam dokładnie, który był to rok. Pamiętam, że kiedy tata mi go kupił, to było, nie wiem, po prostu niesamowite, to po prostu z innego świata gadżet, gra w ogóle podłączona do telewizora, pady, w ogóle, że tam pojawiały się jakieś rzeczy na telewizorze, którymi możemy sterować. Pamiętam, że dla takiego dzieciaka, nie wiem, szczerze mówiąc, w jakim byłem wtedy wieku, może jakieś 8 lat, to było tak niesamowite, że ja mogę sterować konsolą, w sensie tymi postaciami, że jest pistolet do grania w kaczki. To było wow, po prostu wow. To było pierwszy mój taki kontakt z technologią w którym sobie zdałem sprawę, że ten świat cyfrowy istnieje i że to nie jest magia, chociaż wtedy dla dziecka to była magia.
To był używany Pegasus, czy oczywiście nie mówimy o tym systemie do śledzenia, o którym teraz jest głośno, tylko o takiej konsoli słynnej w latach 90.
<laughs>
Używany, czy twój tata był <laughs> członkiem mafii?
Wiesz co, to był chyba nowy Pegasus, z tym, że mówię, to było pod koniec lat 90. i one się pojawiały na tak zwanych targach. To już nie była taka droga rzecz, bo wiesz, to nie był ten taki oryginalny Pegasus, to była któraś wersja taka czarna z niebieskimi guzikami. To nie był ten pierwszy, pierwszy, który tam się chyba pojawił przed 95 rokiem. Wiesz, że Pegasusa na rynek polski wprowadziła ta sama osoba, która później miała taką markę, to były dwie osoby, bodajże to się nazywało Polo Cocta, podróbka Coca-Coli.
Co?
No tak, no w ogóle oni byli rekinami biznesu.
Naprawdę?
Jak tam sobie sprawdzicie w internecie, to oni tam bardzo długo, ten Pegasus to był taka oficjalna polska podróbka. Nawet u schyłku swojej popularności, jak zaczęły się pojawiać chińskie kopie polskiej kopii, to no oni nawet dawali wywiady w gazetach, że tylko Pegasus jest oryginalny i żeby nie kupować chińskich podrób, już zapominali o tym, że to...
Ale Red, wait, w sensie Pegasus był polski? To był polska podróba jakiegoś Nintendo?
Poczekaj, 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 żebyśmy się zrozumieli. Te podróby istniały na rynku azjatyckim i twórcy tam podczas jednej chyba z podróży, oczywiście wyciągam to z pamięci, więc to może się okazać wszystko gówno, prawda? Oni podpatrzyli to w Azji, że tam się pojawiają takie cuda i stworzyli taką właśnie na tej bazie platformę, ale sam Pegasus, ten, o którym myślisz, ta pierwsza wersja i druga, to były właśnie polskie, to nigdzie indziej tak nie wyglądało i nigdzie indziej się nie nazywało Pegasus. Pegasus jako taki to była polska inwencja <laughs> twórcza, ale ogólnie była to podróba, tak? W Azji znali już takie podróby. Te wszystkie gry i tak dalej, to wszystko przecież było już później ciągnięte na każdym targu, mogłeś kupić tego masę. W ogóle zmierzając do sedna tej historii, to ja właśnie chciałem opowiedzieć, że Pegasus to nie była tylko konsola, to był styl życia. Po prostu w mojej miejscowości co czwartek był tak zwany targ. Przyjeżdżali tam ludzie właśnie z branży i można było sobie kupić grę. I najlepsze było to, że wiesz, wybierałeś tą grę.
Po obrazkach, bo ni cholery nie wiedziałeś, co to są za gry. Nie było tego w gazetach, tak? Nie miałeś pojęcia nawet, że na rynku jest na przykład, nie wiem, Chip i Dale. To był swoją drogą najlepszy zdobycz mojego taty. To on to kupił chyba na stadionie dziesięciolecia na tak zwanej koronie. I słuchaj, i kupowałeś jakąś grę, przynosiłeś do domu i nie wiadomo, albo było tam coś fajnego, albo było coś, co już miałeś, albo w ogóle była jakaś składanka 1000 gier, a tak naprawdę było tam 10 gier, a resztę to były jakieś zmienione kolory i tak dalej tych samych gier. Było kilka wybitnie dobrych produkcji, ale wiesz co, najfajniejsze właśnie to jest to, ten motyw wybierania tych gier, wymieniania się ze znajomymi i tak dalej. To pamiętam, że to do dzisiaj głęboko w serduszku. I jeszcze jedna ciekawostka. Ostatni element związany taki z Pegasusem, który chciałbym przekazać. W ogóle Pegasus pojawił się w moim życiu dlatego, że moim sąsiadem był mój jednocześnie brat cioteczny i to on był rok starszy i to on jakby zapoczątkował ten element technologiczny, konsol i tak dalej. On zawsze później też miał jakieś takie konsole typu PlayStation i tak dalej, a ja byłem tym młodszym takim powiedzmy rodzeństwem, no i u mnie pojawił się Pegasus jakoś później i pamiętam, że z jakiegoś powodu było tak, że mój telewizor odbierał jego Pegasusa bez żadnego fizycznego połączenia. Po prostu te fale jakoś się tak synchronizowały, telewizor stał w odpowiednim miejscu i na jednym z kanałów ja miałem streaming w latach 90., zanim to było modne, zanim pojawił się YouTube, ja miałem streaming na żywo po prostu rozgrywki mojego brata ciotecznego.
Co? A nie uroiłeś sobie tego?
Tak, no, nie, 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 po prostu pamiętam, że nawet jak mój tata to zobaczył, to pamiętam, że dzwoniliśmy do mojego brata, żeby sprawdzić, czy to na pewno on gra.
To jest w ogóle fizycznie możliwe? A ja ogólnie do dzisiaj nie jestem growy, nie mieliśmy w takiej konsoli, no jestem dzieckiem z lat 90., rocznik 90 równo, więc prawda, pamiętam tę biedę, jak wszyscy chodzili nago i boso.
<laughs> I wszyscy mieszkali w jeziorze.
<laughs> Dokładnie. Nie, ale mówiąc zupełnie szczerze, to no ja nie pochodzę z jakiejś zamożnej rodziny, zresztą w latach 90. raczej wszyscy byli biedni. I pamiętam, że my mieliśmy taką konsolę, ale nie chcę o niej opowiadać, bo to było naprawdę takie totalne gówno. Jakby ja pamiętam, że ja zainteresowałem się technologią i miałem w głowie taki pierwszy gadżet technologiczny. Oczywiście to w zasadzie nie jest technologia, to jest bardzo, bardzo naciągane. To jest jakaś technika, ale to były świecące fucking buty.
Ja miałem 4 czy 5 lat i ja zachorowałem na te buty. Wtedy, ja nie pamiętasz to, jak dzieciaki chodziły w świecących butach?
Pamiętam, tylko wiesz co, ja nie miałem szans na takie gadżety. To znaczy, tak jak wspomniałeś, w latach 90. To no niestety wszyscy byli biedni, a ja też pochodziłem z takiej trochę mniejszej miejscowości. Moi rodzice zdecydowali się, żeby wyprowadzić się z Warszawy i po prostu te wszystkie gadżety dochodziły z opóźnieniem dość dużym. I pamiętam, jak te buty mi się podobały, to one kosztowały jakoś strasznie dużo.
No właśnie, o to chodzi.
I
A ja, chociaż Michał Kutek, co ostatnio mi wysyłałeś, jeden z moich ulubionych stand-uperów, uważa, że nie da się być z Warszawy, no to ja jestem. <laughs> I faktycznie zapytany milion razy i tak odpowiem, że jestem z Warszawy, no to mimo bycia z tej Warszawy, to ja pamiętam, że ci, co je mieli, ja nie pamiętam, jaka to firma robiła.
<laughs>
Wtedy no 4-5-latek kompletnie nie zwraca uwagi na markę, nie? Tylko że się świeci podeszwa. I pamiętam, że ojciec mi mówił, że ja nie mogę mieć tych butów, bo one są strasznie drogie. Tylko że jak znam mojego ojca, to on nawet tego nie sprawdził, <laughs> tylko powiedział na odczepnego. Ale rzeczywiście no, pamiętam, że one były jakieś absurdalnie drogie na tamte czasy. I słuchaj, pewnego pięknego dnia, ja już się pogodziłem, że nie będę miał tych butów. Przychodzi ojciec z pracy i kurwa daje mi te buty, rozumiesz? Ogarniasz to? Buty wymarzone z świecącą podeszwą, z taką, tak jak teraz Nike Air Maxy mają taki system, taką poduszkę, przezroczystą.
Ale poczekaj, poczekaj, czy ta podeszwa, bo szczerze mi się to trochę już miesza, czy tam były jakieś LEDy w środku, czy ona była jakaś, nie wiem, świecąca w ciemności, jak to działało, bo mi się LEDy, okej.
Nie, to były LEDy, one miały czujnik nacisku i jak się chodziło przy każdym kroku, to ten czujnik nacisku sprawiał, że one się włączały.
Okej.
Te buty teraz wróciły jakiś czas temu, widziałem, że dzieci takie miały, tylko że jeszcze mają rolki, kółeczka jakieś wysuwane, ale to już nie jest to. Ale posłuchaj, dostałem te buty, mam ochotę umrzeć po prostu ze szczęścia. Zakładam je, one nie miały tych LEDów, rozumiesz? To były podróby i miały tylko okienko bez LEDów.
O, o nie, twój tata pewnie się nie szczaił.
No właśnie, i ja do dzisiaj nie wiem, czy on po prostu kupił, wiesz, taniochę i wiedział, że to nie ma tych LEDów, czy nie wiedział. Natomiast trauma fucking <laughs> dzisiaj.
O nie, o Boże.
Jaka jest druga rzecz, o której chcesz powiedzieć? Znaczący prezent technologiczny w twoim życiu.
Znaczący prezent numer 2. To będzie komputer. Ja go dostałem na komunię. To był rok 2000.
I komputery były niebotycznie drogie, a wśród moich znajomych prawie każde albo zaczynały się te komputery pojawiać w rodzinach, albo rodzice znajomych mieli w planach zakup, mimo że to było niebotycznie drogie i tak na dobrą sprawę nikt nie wiedział, do czego to jest. Ja pamiętam, że mój był kupowany przez po prostu znajomy, studiował gdzieś na Politechnice, on tam ze składanych części złożył jakiś taki sensowny setup, który oczywiście
A ty mówisz komputer taki pudło plus monitor, tak?
tak, i ten w ogóle sprzęt był używany, w ogóle gdzieś tam odkupione części, w ogóle gdzieś tam coś tam wymieniali na uczelni, no to był taki typowy składak. W ogóle fajnie, że mieliśmy tego znajomego, który w ogóle jakoś go złożył sensownie, dzięki czemu on 2 lata pożył, po czym się okazał totalnie przestarzały, bo to były takie czasy, że wydawałeś tysiące złotych, a po 2 latach się okazywało, że żadna gra ci nie działa.
Mm.
A z tym, że nie chcę teraz w te technikalia wnikać, chociaż jest taka fajna historyjka, że jak była komunia i ta radość niesamowita, ja zobaczyłem ten komputer, bo ja w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego dostanę. Ja mówię, Jezu Chryste, Star Trek. Ja w ogóle taki podjarany, a w pierwszych sekundach się szczaiłem, że ja w ogóle nie wiem, co się z tym robi, jak się myszkę obsługuje, Matko Bosko. Ale słuchaj, no i traumę mi oczywiście kochana ciocia fundnęła, bo ona od razu zaczęła z tekstami wjeżdżać, że Boże kochany, zepsujesz, rodzice tyle pieniędzy wydali. I ja autentycznie przez dłuższą chwilę po zakupie bałem się cokolwiek tam robić na tym komputerze. Poza tym pokazali mi znajomi kilka gier. Umiałem te gry włączyć, ale nic więcej nie chciałem klikać, bo miałem wrażenie, że za chwilę wszystko szlag trafi. Także dziękuję, ciociu. A jeżeli chodzi o to, co chciałem opowiedzieć, to okej, sam komputer to była ogromna zmiana i tak dalej, ale znowu wkracza mój tata i on dowiedział się jakoś od znajomych, on pracował w Warszawie i tak dalej i bardzo, mam wrażenie, że on też miał fan z tego, że odwiedzał tę koronę tak zwaną na stadionie dziesięciolecia, który już teraz nie istnieje. I kiedyś, słuchaj, kupił mi grę w czasach, kiedy nikt nie wiedział, że jest coś takiego jak piractwo, oryginalne gry, nieoryginalne. Kupił mi grę i słuchaj, ja nie miałem, nawet nie wybierałem, on po prostu poszedł, pogadał z kimś tam, wybrał grę i słuchaj, To był Rayman. Dwójka. Po prostu szał. A najlepsze to jest to, że ja latami myślałem, że mam oryginalną grę, ponieważ posłuchaj, miałem do niej plastikowe pudełko z wydrukowanymi grafikami, opisem instalacji, a w środku była płyta, a na płycie był wydrukowany kolorowy obrazek Raymana.
Jezu, ale wiesz co, to musiało być jakieś mega znane, bo nawet ja ze słyszenia tę grę kojarzę.
Najlepsze to było to, że ja byłem taką nogą, że ja nigdy tej gry nie przeszedłem. Dopiero lata później zainstalowałem ją na swoim chyba pierwszym iPhone'ie i wtedy ją przeszedłem. Dosłownie, nie wiem, dekadę później.
Powiem też o komputerze, chociaż to chronologicznie jest trzeci prezent, który dostałem. Dlatego zapytałem, czy miałeś pudło z monitorem, bo ja dostałem laptop jako pierwszy komputer. To był rok 2006, miałem 16 lat wtedy i szedłem do liceum. I moja babcia, ja nie wiem, skąd ona miała kasę. To było coś w stylu, że umarł jej ktoś, dostała spadek, coś takiego, nie? W sensie coś w tym rodzaju.
<laughs> O wow.
I kupiła mi komputer, który doradził tak zwany wujek. Ty masz w czarny charakter ciocie, ja wujek, tak zwany wujek informatyk, który był takim informatykiem jak z koziej dupy trąba, nie?
Aha.
Takim jak ja teraz jestem informatykiem. Dostałem komputer bardzo znanej marki Aristo. <laughs> Nazywał się to dokładnie Aristo Vision A170 i to był taki shit. Kosztowało to 4 fucking tysiące złotych, bo to był akurat taki czas, że te komputery nie kosztowały tak, że za 1500 sobie kupisz, nie? Teraz to znowu są mega drogie, bo masz jakieś gamingowe i tak dalej, ale w każdym razie to było mega dużo kasy jak na taki komputer, a to był totalny fucking shit. Po pierwsze, nie miałem internetu do tego. Dopiero później kupiłem sobie w Playu taki podłączany na tak zwany pipek, ale to jest też inna historia. I ja w zasadzie nie wiedziałem, co z tym zrobić, tak jak ty ze swoim komputerem na komunie. Bo nie można było wypracowań nawet pisać tam, bo kiedyś trzeba było ręcznie pisać wypracowania. I on w zasadzie stał i się kurzył. Ale odkryłem pewną wspaniałą rzecz, czyli Simsy, mimo że nie jestem growy. On miał napęd optyczny i chodziły na nim Simsy, mimo że to był laptop. Ja dostałem Zajoba. To jest w ogóle moja ulubiona gra ever. Mój dzień wyglądał tak, że wstawałem o 6 rano, szedłem do szkoły, w szkole cały dzień rysowałem to, co zbuduję w Simsach. Wracałem do domu, jadłem obiad i tak do 4 w nocy budowałem w Simsach. I tak dzień w dzień, dzień w dzień, dopóki nie spalił mi się ten komputer. Ale w międzyczasie on już był, wiesz co, tak gówniany.
O nie.
On mimo, że mi nigdy nie upadł, to zaczął pękać, po prostu obudowa strzelała. Ja go próbowałem reklamować, przyjęli mi te reklamacje, bo tam chyba zrobili jakiś test diagnostyczny czy coś, widzieli, że ja tego nie wiem, nie upuściłem. Wymienili mi, ale brakowało im obudów i dostałem w innym kolorze klapę górną, a w innym klawiaturę. I w końcu ta firma w ogóle splajtowała, zniknęła z rynku, on się cały czas psuł, więc ja nawet nie miałem gdzie go naprawiać. No i w końcu żywot jego zakończył się w taki sposób, że on już był tak polutowany, że nie dało się po prostu już go naprawiać i on cały czas się wyłączał. Nie chcieli mi też oddać 200 zł za naprawę w takim jednym salonie, bo zgubiłem paragon i oni twierdzili, że nie można reklamować bez paragonu, to jest nieprawdą, ale okej. I on został w szafie gdzieś, moja siostra go ostatnio znalazła i udało jej się wraz z pomocą tam kogoś wydobyć dane i ona chyba ma gdzieś na pendrive jakieś moje rysunki w paintach i tak dalej i ja to bym po prostu bardzo chciał, żeby zostały moje screeny z Simsów. Ja tam całe miasto miałem i oni zgrali te dane i chyba dali go gdzieś na elektrośmieci po prostu, czy tam sobie pobrali jakieś rzeczy, także tak dokończył żywota mój Aristo Vision A170 i nie możemy się rozwlekać, więc dawaj trzecią rzecz.
O. Wiesz co, trzecia rzecz to będzie znowu komputer. To był taki ostatni sprzęt, który dostałem od rodziców na koniec liceum, w sumie na studia. I to był Sony Vaio.
O.
Oczywiście najtańszy Vaio, no czym ja wtedy nie wiedziałem, nie znałem się zbytnio na sprzęcie. W sensie wybrałem, miałem wtedy iPhone'a i wiedziałem, że to jest dobry sprzęt, ale na komputerach zupełnie się nie znałem. I się okazało, że to była jakaś wadliwa seria. Tam piszczał procesor, jak podłączyłeś port USB. Po prostu nie umiem tego wytłumaczyć. Podłączasz USB, komputer zaczyna piszczeć takim bardzo wysokim piskiem, cichym, ale jeżeli nie słuchasz muzyki, to uwierz mi, można dostać kurwicy.
<laughs>
W ogóle on mi służył bardzo długo. Ja go miałem chyba z 6 lat. On miał swoje odchyły, problemy. Pamiętam, że jak magisterkę pisałem, oczywiście nie zapisałem jej nigdzie, tylko na komputerze na dysku, to był taki moment, że on się wyłączył. Po prostu zniknęło wszystko i nie chciał się włączyć. Ja mówię, no to pięknie. Po czym następnego dnia się włączył. Ja szybko zgrałem magisterkę na chmurę, na maila, na pendrive'a i jeszcze na płycie wypaliłem, bo on miał jeszcze napęd. Po czym, słuchaj, się wyłączył. Ja go rozebrałem, on totalnie miał spalony procesor.
Okazało się, że to była jakaś super wadliwa seria. Dyski padały ludziom po 2 tygodniach i tak dalej. U mnie przeżył 6 lat, także wiecie, Ghost in the Shell.
Nieźle.
I ja mam takie wrażenie właśnie, że jakby elektronika mnie lubi. Bo sam fakt, że ja tej magisterki nigdzie nie miałem kopii zapasowej, a to po prostu nie wiem, no nawet nie wiem, dlaczego on się włączył jeszcze raz, bo on nie powinien, bo on już widać było, że miał ścieżki popalone. Ale tak, to świetny sprzęt. Ja pamiętam, że to logo Vaio, może najstarsi górale pamiętają, że ono było wszędzie.
Dokładnie. W sensie ja pamiętam, jak oni tę serię wprowadzali, ona była mega taka, to był taki Apple wśród Windowsów.
Tak, tylko że wiesz, mój to było takie bieda Vaio, w sensie to było 15 cali, spoko, ale no widać było oszczędności na każdym kroku, nie?
Rozumiem. No, w każdym razie dla niewtajemniczonych ta marka już na polskim rynku od bardzo dawna nie istnieje, także nie trzeba było z Redem <laughs> zacierać, tylko zrobić dobry komputer, to może by coś z tego było. A moją trzecią rzeczą jest pierwszy telefon komórkowy. Była to Motorola T2288. Nigdy tego nie zapomnę. Ona miała bardzo dużą zaletę. Oprócz tego, że dało się z niej dzwonić i pisać SMS-y, to dało też się nią obronić w razie kradzieży, bo to była taka typowa cegła. Ale to nie jest najważniejsze, jaki to był telefon, tylko dlaczego ja go w ogóle dostałem. Ja miałem 10 czy 11 lat i moja siostra szła wtedy do zerówki, a ona była w tym samym budynku, co moja szkoła podstawowa. I ja ją miałem po prostu odprowadzać i przyprowadzać. I moi dziadkowie stwierdzili, że fajnie jak byłby ze mną kontakt po prostu. Oczywiście ja się mega już jarałem wtedy telefonami, więc mówię, ej, ale super pomysł. I mój dziadek był na przymusowych robotach w Niemczech w latach 40. i dostał odszkodowanie z Fundacji Polsko-Niemieckie Pojednanie. Do dziś to pamiętam, że wynosiło to 1200 zł. To był taki...
O wow, to sobie mógł życie ułożyć po prostu.
No, dokładnie. Dokładnie.
O
W sensie oczywiście to była inna wartość pieniądza i tak dalej, ale to już wtedy było mało.
Jezu, Jezu.
I ja nie wiem, nie chcę oczerniać tej fundacji, bo być może to miała być jakaś pierwsza transza czy coś takiego. Dziadek wkrótce później zmarł. Natomiast
No, jak ja bym dostał takie odszkodowanie, to...
z wrażenia, bez kitu właśnie odkryłem, nie ma problemu.
Nie, przepraszam, przepraszam. W sensie na pewno twój dziadek był wspaniałym człowiekiem, ale Jezu.
To nie był rak. To nie był rak, to był szok. Ale dobra, bo odbiegamy bardzo, ale to było bardzo zabawne. W każdym razie Dostał 1200 zł i kupił sobie za to dwa kinkiety, oba były po 500 zł, więc 1000 poszedł i zostało 200 zł i właśnie tyle kosztował mój telefon. On był w ogóle w mega dobrej cenie jak na wtedy. Ja pamiętam, że go kupiłem w Orange Pop, więc miałem też jednocześnie numer na kartę. No i ten telefon był totalnie zajebisty, niezawodny. Mnie się oczywiście szybko znudził jak to dziecku, ale ja planuję zrobić taki odcinek oddzielny o telefonach komórkowych, więc w zasadzie tyle chciałem powiedzieć tą historię o dziadku i jedną jeszcze rzecz, bo byłem pierwszym dzieciakiem, który miał ten telefon komórkowy w klasie. I ja w ogóle takimi rzeczami raczej się nie jarałem. Ja zawsze byłem takim outsiderem, no ale przynosisz tą komórkę, nie? No i dzieciaki widzą, że masz i nagle stajesz się Bogiem. No i było mi miło, było super. Ale miałem nemezis w klasie, takiego Marcina, nie lubiliśmy się. I on miał bogatych rodziców i ten chuj <laughs> przyszedł na drugi dzień. Jak zobaczył, że ja mam komórkę z Siemensem jakimś S, już nie pamiętam jaki to był telefon, ale to był pierwszy na rynku telefon z kolorowym ekranem. To znaczy ten ekran wyświetlał dosłownie trzy kolory.
O, ale
Jakiś zielony, żółty, ale wyświetlał. No i moja kariera poszła w pizdu. Kariera szkolna.
weź mi to, Wolter, wytłumacz, dlaczego każdy z nas miał w podstawówce wśród kolegów z klasy dzieciaka, najczęściej to jest właśnie syn czy też córka bogatych rodziców, który musiał być małym chujem. Po prostu jakby o co chodzi?
No,
Dlaczego?
nie chcę nawet się zastanawiać. Ja oczywiście Marcinowi dobrze życzę. Dzięki Bogu nie mamy kontaktu <laughs> od bardzo wielu lat.
<laughs>
Mam nadzieję, że teraz ma iPhone'a 15 Pro Max i jest mu z tym dobrze. Także takie historyjki, ale zmierzając już do końca, teraz nasi słuchacze wiedzą, dlaczego to jest przeklęta technologia, bo nie tylko dużo klniemy, ale chyba z dzieciństwa już wyrabia się jakieś nastawienie takie, że ta technologia nie tylko daje blaski, ale ma też ciernie. Chciałbyś powiedzieć coś na koniec?
To ja chyba mogę od razu zapowiedzieć, że z mojej strony na pewno będzie kontynuowana seria, w której narzekamy na technologię. Właśnie i dzisiaj sobie zdałem sprawę, że są kolejne tematy do narzekań.
<laughs>
Myślę, że też pociągniemy temat takiej nostalgii. Trzeba będzie zrobić odcinek, w którym pojawi się Tamagotchi.
O, no.
A zdecydowanie i skądinąd być może będziemy mieli gościa w tym odcinku, który opowie coś więcej o swoich przygodach z Tamagotchi. Ja ze swojej strony Chciałbym pogratulować wszystkim, którzy dotrwali do końca naszego dzisiejszego odcinka. Ponieważ jest taki czas, koniec roku, chciałbym też wszystkim życzyć, bez względu na wyznanie, wszystkiego dobrego, odpoczynku. Jeżeli możecie i macie cierpliwość, spędźcie ten czas z rodziną, jeżeli nie, to odpocznijcie sami. No i chyba usłyszymy się dopiero po nowym roku.
Tak, zdecydowanie. To kontynuując, to jest nasz ostatni odcinek w tym roku. Jest to odcinek świąteczno-noworoczny, a dlatego nic nie nagramy w okresie świątecznym, bo ja po prostu mega potrzebuję odpoczynku, myślę, że Red też. Nie wyrobiliśmy się w ogóle w zeszłym tygodniu z nagraniem, bo nas złapał COVID, mnie na 100%, Red jeszcze nie jesteśmy pewni. No ale wiecie, jak to jest z facetami i chorobami wirusowymi, to jest umieranie, a COVID zresztą <laughs> można było na to umrzeć, więc nie jest to takie dalekie. I korzystając z okazji, chcę Wam życzyć po prostu wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Bawcie się dobrze, ale nie za dobrze. Pamiętajcie, żeby nas zasubskrybować i obserwować na platformach podcastowych, no bo wychodzimy nieregularnie i to da Wam możliwość po prostu uzyskania powiadomienia, że jest nowy odcinek. Myślę, że idzie nam to całkiem spoko i będziecie musieli się jeszcze z nami troszkę pomęczyć, także w przyszłym roku, bo tych tematów na odcinki jest coraz więcej, a nie coraz mniej, jak się obawialiśmy na początku. To tyle ode mnie. Wszystkiego najlepszego.
Trzymajcie się ciepło. Hej!
Pa!